Dzień dobry, Szymon Moszny, a ze mną jeden, jedyny, niepowtarzalny Kasper Bąkiewicz, zawodnik sportów sylwetkowych. Istnieją różne metody ćwiczeń. Znaczy, najpewniej jeśli zaczynałeś trening w siłowni i nie było to w zeszłym roku, tylko gdzieś tam hen, hen daleko, to jedyną metodą, jaką znałeś, był trening dzielony, czyli poniedziałek klatka, wtorek plecy, środa nogi i tak dalej, i tak dalej. No, dzisiaj już wiemy, że taka metoda treningu nie do końca zawsze będzie idealna, z tego względu, że możliwości wzrostu masy mięśniowej są ograniczone w czasie. W związku z czym, jeśli ktoś zaczyna ćwiczyć, najczęściej stosuje metody o nieco mniejszej objętości i to jest albo FBW, albo metoda, która się nazywa Push, Pull, Legs. W dzisiejszym odcinku pokażemy Wam pierwszą część takiego treningu i pokażemy Wam, w jaki sposób można zaprojektować samemu sobie taki idealny, doskonały, angażujący wszystkie grupy mięśniowe trening push. A czym jest trening push? Trening push polega na trenowaniu tych grup mięśniowych, które oddalają ciężar od Ciebie. Czyli jeśli ciężar oddalasz w ten sposób, to jest push, czyli pchanie. Jeśli oddalasz w ten sposób, to jest push, czyli pchanie. Jeśli oddalasz w ten sposób, to jest push, czyli pchanie. W związku z czym w treningu push trenujesz klatkę, barki, tricepsy, nie zapominając przy tym o brzuchu. I to jest taka metoda, która pozwala Ci na włączenie nieco większej objętości niż ta, którą mógłbyś robić w treningu FBW. A zaczynamy oczywiście od klatki piersiowej. Jako pierwsze ćwiczenie król wszystkich ćwiczeń siłowych na klatkę piersiową, czyli wyciskanie sztangi leżąc na ławce płaskiej. To jest ćwiczenie, które będzie angażowało i mięśnie piersiowe większe, i barki, i tricepsy. Dlatego jest ono ćwiczeniem, które jest takim typowo budującym i masę mięśniową, i siłę. Zresztą o tym ćwiczeniu znajdziecie cały materiał we wcześniejszych filmach. To ćwiczenie w treningu push dajemy na samym początku, po to, żeby używając dużego ciężaru jak najbardziej zaangażować, zrekrutować jednostki motoryczne, wszystkie włókna mięśniowe, żeby dostały konkretny bodziec do wzrostu. I teraz w tym pierwszym ćwiczeniu możecie stosować nieco mniejszy zakres powtórzeń, czyli na przykład między 6 a 8, używając przy tym dużego ciężaru. No i też pamiętajcie, że każda seria zbliża się do załamania, chociaż do załamania nie dochodzicie. Konstruując trening, zawsze warto stworzyć go w ten sposób, żeby pierwsze ćwiczenie na grupę było ćwiczeniem złożonym, wielostawowym, z dużym ciężarem, a drugie ćwiczenie może być ćwiczeniem izolowanym, żeby zaangażować tylko wyłącznie ten mięsień, który chcecie. W związku z czym w pierwszym ćwiczeniu było wyciskanie, pracowały wszystkie mięśnie obręczy barkowej, a teraz będziemy robić rozpiętki z linkami wyciągu od dołu i to już jest ćwiczenie, które w sposób izolowany będzie wpływało na mięsień piersiowy większy. Dlaczego od dołu? Dlatego, że chcemy tutaj zaangażować górę, która przeważnie jest słabsza. I o ile we wcześniejszym ćwiczeniu zakres powtórzeń był niski, tak w tym ćwiczeniu warto byłoby iść w kierunku większej ilości powtórzeń, czyli między 12 a nawet 16. Żeby rozwijać barki, zawsze trzeba wyciskać jakiś ciężar nad głowę. Więc to może być sztanga, mogą być sztangielki. Dzisiaj wyciskamy właśnie hantle.
W związku z czym hantle na barki i używając klasycznej metody wyciskasz w pełnym zakresie do góry. Pamiętaj o tym, żeby zawsze pracować właśnie w pełnym zakresie, bo część ludzi zatrzymuje ruch na wysokości ucha, ogranicza go tym samym, ograniczając sobie możliwości pracy mięśni w pełnym zakresie. No i tutaj, podobnie jak w pierwszym ćwiczeniu na klatę, raczej większy ciężar, zakres powtórzeń 6 i 8 i przeciążacie mięśnie. I drugie ćwiczenie ukierunkowane na barki to będą wznosy bokiem Polikina. Tu oczywiście można stosować bardzo jakby duże spektrum różnych ćwiczeń na boczne części mięśni naramiennych. No my wybieramy to ćwiczenie z racji tego, że ono jest ćwiczeniem, które daje możliwości potężnego przeciążenia mięśni. Zresztą ćwiczenie też było omawiane na kanale. W każdym razie to, co nas interesuje, zgięcie ramienia, małe obciążenie, duże obciążenie, długa dźwignia i wracasz. I to jest ćwiczenie, które świetnie angażuje środkowy akton mięśni naramiennych. Działa, co? Tutaj znowu zakres powtórzeń większy, 12-16. Francuskie wyciskanie sztangielek to jest ćwiczenie, które świetnie rozwija wszystkie trzy głowy mięśnia trójgłowego, więc to będzie nasz wybór jako pierwsze takie mocno przeciążające mięsień trójgłowy ramienia. Możecie też wykorzystać do tego sztangę, natomiast wykonywanie tego ćwiczenia sztangielkami jest o tyle lepsze, że wtedy i lewy, i prawy triceps pracuje w takim samym zakresie. Nie ma ryzyka, że silniejszy będzie przejmował funkcję słabszego. 8 ruchów. Wyprosty łokci z linkami wyciągu górnego to jest takie ćwiczenie, które świetnie nadaje się na koniec treningu tricepsów. To, o czym musicie pamiętać, to żeby ramię było wysunięte do przodu, bo często jeśli ludzie ściągają linki, cofają ramię, w wyniku czego triceps nie pracuje jak należy. Ale jeśli pochylicie się do przodu, ramię wysuniecie do przodu, tutaj głowa długa będzie pracowała bardzo, bardzo mocno. I w tym ćwiczeniu robicie nawet do 20 powtórzeń. I na koniec ćwiczenia brzucha. Tutaj proponujemy Wam przede wszystkim ćwiczenia, które będą angażowały mięśnie skośne brzucha. Bo o ile mięśnie proste są ćwiczone dosyć regularnie, to ze skosami już tak nie jest. I tutaj Russian Twist, rosyjskie spięcia. Żeby to ćwiczenie robić dobrze, pamiętajcie, nogi muszą być w powietrzu. Jest mocna praca, mocny akcent na rotację. Pracujecie powoli, a wasze mięśnie płoną. W ogóle należy ćwiczyć mięśnie skośne brzucha, bo to one dają Wam prawidłowe ciśnienie, które otrzymuje narządy jamy brzusznej i kręgosłup. No niestety jest tak, że większość ludzi ma bardzo mięśnie skośne słabe. Klatka piersiowa, barki, triceps, mięśnie brzucha to są te mięśnie, które trzeba trenować wtedy, kiedy robicie trening push. Więc dzisiaj daliśmy Wam z Kacprem przykład na to, w jaki sposób my trenujemy, w jaki sposób Wy trenujecie i w jaki sposób możecie zaplanować sobie trening push. Jeśli chcielibyście więcej materiałów tego typu, napiszcie w komentarzach przede wszystkim, co chcielibyście widzieć. Więc jeśli są jakieś techniki, metody, ćwiczenia, jeśli macie jakiekolwiek wątpliwości związane z fitnessem, piszcie w komentarzach pytania, a my postaramy się na nie odpowiedzieć. Więc dziękujemy bardzo za uwagę i do zobaczenia w następnym odcinku.